Pani Katarzyna Rędaszka i pan Jarosław Czapski, PR-owiec, główny i właściciel firmy Vista. Czym zajmuje się wasza firma?
Firma zajmuje się konstrukcją z aluminium i szkła, ale tak bliżej mówiąc konkretnie, są to ogrody zimowe czy lekkie zadaszenia tarasów, zabudowy tarasów, tak? To jest główna część działalności naszej.
Jak się rozpoczęła współpraca z klubem Interacji? Jak się nawiązała ta współpraca, ten początek?
Zaczęło się od przyjaźni, od spotkania bardzo miłych, wyjątkowych ludzi, z którymi tak, jak to się mówi, mamy chemię mózgu. No i postanowiliśmy dołączyć do tego klubu, dzięki temu, że są tu wspaniali ludzie, wyjątkowe osobowości. I myślę, że bardziej towarzysko niż biznesowo, a to wszystko przecież wiąże się, tak?
Ale pokazywać się po prostu innym ludziom z tym, co mamy do zaoferowania, tak? Bo są to fajne rzeczy, tylko trzeba je troszeczkę poznać.
Jak duża jest popularność ogrodów zimowych w Polsce?
Jest już znacząca, bym tak powiedział, natomiast jest na przykład jeszcze wyraźnie mniejsza niż w takich krajach jak Austria, Niemcy, Szwajcaria, Benelux, prawda? Tam jest to taka statystyka, gdzie jest tego naprawdę dużo w stosunku do na 1000 domów, prawda? U nas jest pewnie 2-3 razy mniej. No jest to niestety też związane troszkę z zamożnością naszego rynku, naszych tutaj no, obywateli, tak? Ale to wszystko ma dobry, wznoszący trend, także
A co było głównym bodźcem przy zakładaniu firmy, która zakłada ogrody zimowe w Polsce?
znajomość rynku, znajomość branży, tak? Ponad 20 lat związania się z branżą budowlaną, tak? A właściwie produktów dla budownictwa, tak? Więc
Czy pomysł ogólnie przyszedł z zagranicy, czy po prostu się pojawił, narodził któregoś dnia?
nie. Pomysł pojawił się w trakcie prac zawodowych związanych z pracą w branży, czyli w branży budowlanej, tak? Po prostu było na to zapotrzebowanie, w związku z tym nastąpiło ukierunkowanie na działalność, żeby oferować klientom indywidualnym, przede wszystkim indywidualnym, ogrody zimowe, zadaszenia, zabudowy tarasów, tak? I widzimy, że jest na to popyt, jest zainteresowanie. Ludzi cieszą te rozwiązania, są po prostu one wizualnie atrakcyjne, funkcjonalnie też przynoszące dużą satysfakcję, tak?
Poza tym fajne jest to, że możemy powiększyć metraż mieszkania za pieniądze dużo mniejsze niż zakup większej przestrzeni, na przykład kupując
Więc Większy apartament, tak.
Większy apartament, tak, ponieważ są to również ogrody z termoizolacją i tu cena metra kosztuje mniej więcej 5000 zł, a nie 15, tak? Na przykład w Wilanowie czy na Mokotowie. I jesteśmy w stanie to zrobić i dać ten dotyk luksusu dla naszych potencjalnych klientów.
A jakie są oczekiwania firmy Vista po udziale, po dołączeniu do klubu Interracji?
Liczymy na zwiększenie zainteresowania się naszymi rozwiązaniami, produktami, to jest takie oczywiste, ale też liczymy po prostu na miłe chwile z klubem, z członkami klubu, żeby także fajnie spędzać czas, tak, no, wśród ciekawych ludzi.
Tak, wymiana myśli biznesowych, intelektualnych, kulturalnych, artystycznych.
Także biznes biznesem, ale nie tylko.
Jest to takie fajne miejsce, gdzie się dobrze czujemy i chcemy tu pozostać, a przy okazji, jeżeli nasz biznes zacznie się rozwijać, zapraszamy.
Zapraszamy i dziękuję Państwu za rozmowę.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.